Webapp oraz EA Sports FC 24 już niebawem, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam najlepsze składy do 10, 50 oraz 100 tysięcy w EA Sports FC 24. A więc cześć, jestem Kuba i witam Was w kolejnym odcinku na temat EA Sports FC 24, a w dzisiejszym odcinku przyjrzymy się właśnie najbardziej OP składom do 10, 50 oraz 100 tysięcy monet. Jeżeli takie filmy Ci się podobają, to zostaw łapkę w górę pod tym filmem. Jeżeli pod tym filmem dobijemy 200 łapek w górę, to pojawi się więcej odcinków na temat starterów EA Sports FC 24. A już teraz nie przedłużam i zapraszam Was oczywiście do odcinka. A jeżeli nie kupiłeś jeszcze EA Sports FC 24, to zapraszam Cię do sponsora mojego kanału, czyli Instant Gaming, gdzie kupisz tą grę w naprawdę bardzo fajnej cenie, a do tego możesz kupić tam nawet już FIFA Pointsy do tej gry. Jak widzimy, mamy tutaj nawet ofertę, gdzie dostajemy EA Sports FC 24 w wersji Ultimate oraz wcześniejszy dostęp, tańsze aż o 24% i gra kosztuje tylko 353 zł, co jest naprawdę bardzo fajną ofertą. A wszystkie linki do Instant Gaming masz w opisie, a kupując grę na tej stronie wspierasz również mój kanał i masz grę w bardzo fajnej cenie. No i tak, mamy pierwszy skład, jak sami widzicie, jest on do 10 tysięcy i mamy go stworzonego dzięki sztucznej inteligencji, więc teraz musimy przejść do czegoś takiego jak omówienie tego składu, więc zacznijmy od bramkarza. Oczywiście ceny mówię od razu, są tutaj, jak widzimy, napisane, są tutaj tworzone przez sztuczną inteligencję, oraz do tego, że są one powiązane jakby z cenami rok temu i wszystko tutaj mniej więcej powinno się oczywiście zgadzać. Więc zacznijmy od samego początku. Na bramce jest to Diogo Costa, czyli oczywiście zawodnik z FC Porto. Statystyki ma naprawdę bardzo dobre, od tego 82 overalla, więc uważam, że tutaj naprawdę bramkarz może dawać radę oczywiście i ma fajne zgranie. Lewa obrona jest to kolejny zawodnik z Ligi Portugalskiej z FC Porto, a jest to Sanusi, 93 tempa, 72 obrony, 72 fizyczności, więc tak naprawdę na sam start nie potrzeba nic więcej, a pamiętajmy, że to jest najtańszy skład w tym odcinku. Następnym zawodnikiem jest Antonio Silva, czyli środkowy obrońca z Benfiki Lizbona, 77 tempa, 80 obrony, 79 fizyczności, do tego podania 62, czyli piłkarz mniej więcej piłkę prowadzić będzie umiał, więc uważam, że tutaj także naprawdę bardzo spoko opcja jest tym zawodnikiem. A w duecie z tym piłkarzem będzie Gonzalo Inciao, tak to się chyba czyta, 80 tempa, 80 fizyczności, 80 obrony, 78 fizyczności, czyli naprawdę bardzo spoko. Zaś na prawej obronie mamy już kobietę, jest to Bjorn i jest to zawodniczka, która gra w żeńskiej Premier League. No i tak, 76 tempa, no tutaj szczerze mówiąc troszkę mało jest tego tempa, ale widzimy tutaj ze stylem gry cień, gdzie jej po prostu te tempo się zboostuje, no ale pamiętajmy, że to musi być budżetowy skład, bo 10 tysięcy to tak naprawdę nic w dzisiejszych realiach gier od EA. No i dwóch środkowych pomocników defensywnych. I mamy tutaj Zalem, czyli zawodniczkę z Manchester United żeńskiej sekcji, 70 prawie tempa, 78 strzelania, wszystkie statystyki tutaj praktycznie powyżej 78 oprócz tempa, więc może być to bardzo solidna pomocniczka tą pozycję, do tego ma wszystkie punkty zgrania, więc naprawdę spoko. No i kolejnym SPD jest Ale Mustrati, czyli tutaj piłkarz z gorszym tempem, co prawda, ale za to silny oraz dobrą fizycznością. Jak widzimy, nie kosztuje on jakoś dużo, więc no tak to się prezentuje. Oraz na SPO zawodniczka z Wenezueli, także Manchester City oraz Liga Żeńska Premier League, a jest to Castellanos, tak się prezentują jej statystyki, no nie ma źle, według mnie jak na SPO powinna dawać radę, nie najgorszy także dribbling, więc w tym przypadku uważam, że bardzo spoko tutaj są statystyki. No i dwóch skrzydłowych, jeden to jest Nuno Santos z Ligi Portugalskiej, 83 tempa, 81 strzelania, czyli to strzelanie naprawdę wygląda atrakcyjnie i kosztuje on 1200 monet. Ma kosztować tyle, oczywiście są ceny przypuszczone, więc tutaj no pokazuje nam to, że będzie tutaj droższy zawodnik z tego składu. Następnie jest to Park, 84 tempa, 70 strzelania, 71 podań, 83 driblingu, więc tutaj także bardzo fajna, zwinna zawodniczka na prawe skrzydło, tutaj także Manchester City, no i skład zamyka nam tutaj zawodniczka ze Szwecji, z Arsenalu, 83 tempa, 83 strzelania, 81 driblingu, 75 fizyczności, czyli piłkarka jak najbardziej, no według mnie oczywiście w tym przypadku spoko. Wszystkie tutaj karty widzicie, a także mam dla Was jeszcze jedną tutaj, nawet nie jedną, co dwie sugestie tego składu, jak można go pozmieniać i tak dalej, więc możemy tutaj naprawdę jeszcze kilka zobaczyć, będą po trzy sugestie do każdej kwoty tak naprawdę. I mamy kolejną, tak ona się prezentuje, tutaj na zmianę jak widzimy mamy zawodników takiego jak Taremi, tutaj już w tym składzie już sami mężczyźni i jest to Taremi 800 coinsów, tej statystyki wyglądają też dosyć nieźle. Zamiast kobiet też mamy tutaj m.in. Ricardo Horta na SPO, 82 overalla, bardzo solidne według mnie statystyki, czy także Fofana, który też wygląda no tutaj spoko. Na prawej obronie jest Aursnes, tak to się prezentuje, tutaj także Liga Portugalska, czyli widzimy fajny skład praktycznie cały z Ligi Portugalskiej, oprócz w tym przypadku Fofany, bo także jest Gelson Martins, który jest Portugalczykiem, więc tutaj pasuje bardzo dobrze, a trzecią propozycją jest coś takiego, gdzie już tutaj bierzemy piłkarzy taki jak Kovacevic, który ma kosztować ponad 1300 monet, jest Gerturida na prawej obronie, no i tej skład kosztuje prawie 10 tysięcy oraz Bergwijn na tej pozycji, więc tutaj macie trzy propozycje, według mnie druga i trzecia wyglądają naprawdę bardzo spoko, no bo nie wiemy, jak to będzie z kobietami do końca ich grywalnością, więc wydaje mi się, że tutaj jak na 10 tysięcy monet są to fajne trzy propozycje. Oczywiście tutaj wszystko jest fajnie wyważone według mnie, no i cóż, nie oszukujmy się, 10 tysięcy to trzeba mieć naprawdę dużego niefarta w paczkach, a jeżeli ktoś będzie miał tyle końców i będzie chciał od razu już sobie zagrać, no to uważam po prostu, że bardzo warto taki składzik sobie na sam początek zbudować. No i tak, czy czujecie teraz już te więcej monet na waszym koncie? 50 tysięcy monet oraz 3 składy, więc zacznijmy od samego początku. Na bramce jest to Meret, zawodnik z tego co pamiętam z Napoli, 83 overalla i widzimy, ta karta może kosztować na 4,5 tysiąca, ale bramkarz jest dosyć solidny z tego co wiem, ale tutaj o bramkarzu ciężko się coś więcej wypowiedzieć. Na lewej obronie zawodnik z Atletico Madryt, czyli Reni Lido, 84 tempo, 80 fizyczności, 80 prawie fizyczności oraz 80 obrony, czyli tutaj karta naprawdę bardzo solidna i pewnie jeden z bardziej grywalnych lewych obrońców z Ligi Hiszpańskiej. No i tutaj także duet z Atletico Madryt. Pierwszy jest to Mario Hermoso, 75 tempo, 82 obrony, 79 fizyczności, do tego 74 podań, czyli tutaj naprawdę Także bardzo solidny środkowy obrońca. Następnie jest to Raul, nie, to nie był Raul, nie, Maria, nie pamiętam tego, wiem, że Jimenez, 71 tempa, 85 fizyczności, 82 obrony, tutaj także karta jedna z tych bardziej solidnych, czyli naprawdę tutaj środek obrony oraz prawa są bardzo solidni, no i tutaj prawa obrona Calabria, tutaj widzimy, trzeba na pewno zboostować mu troszkę to tempo, bo 79 to troszkę mało jak na prawego obrońcę, ale jak patrzymy tutaj tak budżetowo, to nie wygląda to i tak bardzo źle. No i przechodzimy do środka pomocy, dwóch pomocników defensywnych, a jest to Sergij Darder, czyli 81 tempa, bardzo szybki jak na środkowego pomocnika defensywnego. No wszystkie statystyki powyżej 74 tak naprawdę, 74 obrony, 77 fizyczności, 83 driblingu, 82 podań, czyli karta naprawdę wygląda bardzo solidnie w tym przypadku. No i także uważam, że może być to bardzo dobry środkowy pomocnik defensywny. Następnym piłkarzem jest Zambo Anguissa z Napoli, o którym gadaliśmy ostatnio. Widzimy najdroższy zawodnik w tym składzie, 8100 monet, ale statystyki na tej karcie wyglądają naprawdę prześwietnie. No i tutaj każda statystyka powyżej 68, ale na strzał nie będziemy tak mocno patrzeć, więc no 78 tempa, bardzo fajny zawodnik, no i można go, mi się wydaje, śmiało polecić. No i następnie SPO jest to nasz rodak Piotr Zieliński, który ma naprawdę bardzo fajną kartę w EA Sports FC 24. No i cóż, 81 tempa, 77 strzelania, 81 podań, 86 driblingu, co czyni go bardzo grywalnym środkowym pomocnikiem ofensywnym. No i teraz przechodzimy do ataku, a jest to Chukwueze, czyli oczywiście zawodnik z AC Milanu, 89 tempa, 75 strzelania, 74 podań, 84 driblingu, czyli zwinny, szybki, z nie najgorszymi strzałami oraz podaniami skrzydłowy, a po drugiej stronie jest to Zacagini, czyli 80 już 7 tempa, do tego 88 driblingu, 77 strzelania, czyli świetny, zwinny, szybki oraz z dobrymi strzałami skrzydłowy, czyli coś, co naprawdę zawsze jest w mecie gry. No i na ataku mamy João Felixa, tutaj jeszcze jest on z oczywiście Atletico Madryt, chociaż wiemy, że już grał on FC Barcelonie, ale i tak tutaj będzie cały czas pasował. No i cóż, 4700 może on kosztować, 81 tempa, 79 strzelania, 78 podań, 85 driblingu, 67 fizyczności, czyli karta oczywiście jak najbardziej w tym przypadku, no spoko, zobaczymy jak to będzie tej zgrywalnością tego wszystkiego, ale według mnie skład wygląda naprawdę tutaj bardzo porządnie. I mamy kolejną propozycję, tylko tutaj widzimy już bardziej też Liga Portugalska. Mamy tutaj m.in. Guedesza, Di Marię. Di Maria no nie wygląda jakoś tutaj mocno, ale tutaj widzimy idealnie pasuje też pod zgranie. To są oczywiście tylko propozycje. Gonzalo Guedes bardzo fajna karta, Galeno także świetny zawodnik. No i tutaj pomoc jest także o wiele lepsza, czyli Bruno Guia, nie czytam tego znowu, Madison oraz do tego Palhinha. No i kogo tutaj mamy? Pepe jeszcze na obronie. Pepe będzie na pewno oddawał Flekken, Gonzalo i Sao, Henry na lewej obronie oraz Bach na prawej obronie. I trzecia propozycja, tutaj mamy już jedną kobietę nawet w składzie, jest to Rossuzzi z tego co widzimy, oraz Danilo na środkowej obronie. No według mnie ta pierwsza opcja albo druga ewentualnie wygląda najlepiej. W pierwszej jeszcze tutaj widzimy mamy Richarlisona, więc tutaj też to się sprezentuje bardzo spoko na Nie, to jest najlepsza na pewno wersja, no nie oszukujmy się, jest Richarlison, Felipe Anderson, no tutaj skład wygląda najbardziej potężnie. Locatelli, Maddison, więc ta propozycja wygląda chyba najciekawiej, aczkolwiek uważam, że każda w tym odcinku prezentowała się naprawdę bardzo spoko, więc tak się prezentują te składy do 50 tysięcy, no wydaje mi się, że taki Romeo, Gabriel, no środkowa obrona bardzo porządna, lewa obrona także spoko, no i Richarlison wiemy zawsze oddaje do tego Maddison, który dostaje także Potma z Premier League, więc wydaje mi się, że skład naprawdę bardzo ciekawy. No i tak, teraz skład do 100 tysięcy w EA Sports FC 24, najdroższy, tutaj ten drip jest największy oczywiście, więc zacznijmy od początku. Na bramce jest to Meret, 83 overall, o nim już mówiliśmy, lewa obrona Ake, no słabe tempo, ale można tutaj jakimś stylem gry na początek oczywiście go zboostować, środkowa obrona, czyli tutaj prawdopodobnie no, najdroższa będzie, widzimy, jest to Bremer oraz Gvardiol. Gvardiol bardzo grywalna karta, 78 tempo, 82 obrony, 83 fizyczności, naprawdę no świetny zawodnik. Następnie jest to Bremer, 80 tempa, 85 fizyczności, 83 fizyczności oraz 85 obrony, przepraszam bardzo. To czyni tą kartę także oczywiście bardzo grywalną. Na prawej obronie jest to Marusic, 88 tempa, 76 obrony, 82 fizyczności, czyli tempo na obronie na pewno, trzeba to powiedzieć sobie, jest. Dwóch środkowych pomocników defensywnych, czyli Enzo Fernandez, czyli moja taka perełka, którą na pewno będę chciał zagrać w EA Sports FC 24 oraz Palhinha z Fulhamu, który także się wydaje mieć bardzo dobrą kartę, więc tutaj nawet nie ma co mówić, że nie. No i Piotr Zieliński, o którym oczywiście już mówiliśmy na poprzednich składach. Następnie jest to Gakpo, następnie jest to Zaccagni. Gakpo naprawdę wygląda świetnie, no według mnie może być to jeden z bardziej grywalnych środkowych napastników z całej Premier League. No i prawe skrzydło Felipe Anderson, ale wiemy, że Felipe Anderson zawsze jest grywalny. No i przyjrzyjmy się jeszcze tutaj innym propozycjom. Tutaj ewentualnie jeszcze jakiś Wojciech Szczęsny wchodzi, Akanji w grę oraz do tego Marusic, więc tych, co tutaj wymieniłem, oraz tutaj tych dwóch środkowych innych pomocników defensywnych, więc to także wygląda bardzo spoko. Kolejną propozycją jest to, żeby dać tutaj Richarlisona, więc no to jeszcze Declan Rice na SPD, Reece James, więc ta propozycja także wygląda bardzo spoko. No i ostatnią jest tutaj taka, którą widzieliśmy, tylko to jest Ake Akanji, więc tutaj ja bym chyba najbardziej szedł, szczerze mówiąc, w tą opcję, kiedy mamy tutaj Akanjiego, Ake oraz Gvardiola, Wojtka Szczęsnego, aż dwóch Polaków, czyli im więcej Polaków, tym oczywiście lepiej, więc tak to się prezentuje tutaj w tym przypadku. Wy napiszcie, co sądzicie o tych składach, czy macie jakieś swoje propozycje, jeżeli tak, to możecie mi oczywiście podsyłać, ale wydaje mi się, że te stworzone przez sztuczną inteligencję, mamy tutaj wszystko z końcami oczywiście pokazane, wydają się najbardziej takie rozsądne. No i jeżeli miałbym komuś polecić, to na pewno nie widziałem jakichś mega słabych punktów w tych składach, więc naprawdę z ręką na sercu mógłbym wam te składy polecić. Więc cóż, ja wam oczywiście dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, jeżeli tak, to stawcie łapkę w górę pod tym filmem. No i cóż, słyszymy się w kolejnych odcinkach na kanale. Jeżeli oglądałeś odcinek do końca, to napisz w komentarzu starter, ja ci przypnę serduszko. No i cóż, słyszymy się już w kolejnych odcinkach na kanale. Do usłyszenia i cześć!